No dobra, to gotujemy, tak?
Tak.
Zrobimy indyczka zapiekanego pod pomidorkami i serkiem. Super ci idzie. Ekstra, tata jest dumny z ciebie, dawaj buziaka. Mua. Teraz to tutaj daj. No wrzucaj do garnuszka.
Ale tak mocno.
No bo tak mocno trzeba. Jak się gotuje z ojcem? A co ugotowaliśmy?
Kurczaka.
Co to za małpka się przytuliła do taty? Oj, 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 kochany mój.
O, jakie mamy jem mięsko.
O, chyba więcej synek nie zje.
Zjesz wszystko?
Zje.
Tak?
O, dziękuję, to jest dobre.
Tak? No to szamaj.
I tata zrobi mi, ugotuj mi tato.
Gotowanie było dla Tomka Jakubiaka ogromną pasją. Taką, bez której nie wyobrażał sobie życia. Był charyzmatycznym szefem kuchni i osobowością telewizyjną, która potrafiła zjednywać ludzi humorem i autentycznością. Stworzył setki programów kulinarnych, przemierzając świat w poszukiwaniu smaków. Jako juror programu MasterChef Junior zdobył serca zarówno dorosłych, jak i najmłodszych widzów.
Optymizm i ogromna ilość energii. To taka kulka energii. Pamiętamy go z dwa tysiące siódmego roku, wtedy zadebiutował w Dzień Dobry T V N razem z Grzegorzem Łabanowskim. Dwóch takich młodych mężczyzn przyszło gotować w naszej kuchni. Robili taki bałagan, że ja takiego bałaganu w kuchni nie widziałam, ale za to to, co zrobili, było wyjątkowe.
Przecież jak Magda w rewolucjach.
Dwa lata temu wystąpił w naszych kulisach sławy.
To jest podwórko, w którym zaczęła się cała moja dziecięca chuliganka. <laughs> Kiedyś za dzieciaka, o, to się w gałę tutaj cały czas grało. W roku dziewięćdziesiątym szóstym została otwarta tutaj pierwsza restauracja Magdy Gessler. Tutaj siadałem na tym parapecie, no i obserwowałem cały czas, jak wszyscy gotowali. Już wiedziałem, że gdzieś to się we mnie rozwija ta ogromna pasja kulinarna. Prosiłem, żeby mnie nauczyli gotować i spędzałem coraz więcej czasu też w środku. Gdy miałem czternaście lat, to ją denerwowałem, latałem pod nogami i ona mówiła, dobra, weźcie tego blondaska, niech on tam pójdzie, coś pogotuje i tak dalej. No i tak cała kariera dzięki temu miejscu się zaczęła. Tutaj się rozwijało moje hobby, cała ta zajawka tym gotowaniem. Nieraz słyszałem, zobaczysz, kartofle będziesz obierał, garkotłuk, który to w życiu coś osiągnął. <laughs> I to była ciągła wojna z mamą. Nigdy mama nie wierzyła, że ten zawód aż tyle może przynieść i że aż tyle pasji w to mogę włożyć.
Był takim człowiekiem, który zarażał innych optymizmem, też był bardzo głośny, wszędobylski, był taką chmurą elektronów, która unosiła się nad kuchnią.
Czy ty depilowałeś kaczkę wcześniej?
Oczywiście, że tak. Ogniem.
Czy dostała zapaleniem mieszka?
Nie, nie wiem, czy tak jak ciebie, bo ogniem ja depilowałem. <laughs>
Pamiętam też, że zawsze niektórych wprowadzał w zakłopotanie swoim poczuciem humoru, bo bywało ono Dość ostre, czasami nawet powiedziałbym nieemisyjne, ale w przerwach wszyscy chichraliśmy się do rozpuku, kiedy opowiadał kolejne żarty. No i był też człowiekiem, który przy okazji świetnie gotował.
W marcu ubiegłego roku fani zasypywali Tomka komplementami, zachwyceni jego metamorfozą. Niestety, jego zmieniony wygląd nie był wynikiem diety, lecz dramatycznym skutkiem choroby.
Zdiagnozowano u mnie bardzo rzadki i bardzo ciężki do wyleczenia nowotwór. Coś, co w ogóle praktycznie nie występuje albo występuje u niecałego procenta ludzi na świecie.
Na początku choroby bardzo się wstydził. Ja przypomnę, że wszyscy myśleli, że Tomek się odchudził.
Przez cały weekend wymiotowałem, wyobraźcie sobie, że schudłem prawie pięć kilo. Na obecną chwilę mój stan pięćdziesiąt osiem i pół kilo.
Część Tomka wstydziła się tego, że jest słaby i chory. Nie chciał też pokazywać jakiejś części swojej choroby na początku, na przykład tego, że ma kroplówkę podłączoną. Choroba postępowała i wtedy Tomek coraz bardziej pokazywał przerażające oblicze choroby i cierpienia.
Moja sytuacja była już naprawdę mocno podbramkowa. Już było tak, że ja nie byłem w stanie się poruszyć, że nie byłem w stanie dojść z łazienki do sypialni. To było to ja po prostu już...
No, lekarz powiedział, że jeżeli nie zaczniesz żywienia pozajelitowego, no to jeszcze chwila, moment i po prostu groziła Tomkowi śmierć głodowa.
To nie jest tak, że ja jestem chudy, jestem wygłodzony. Bo jak dzisiaj zobaczyłem się przed lusterkiem, przed, jak poszedłem pod prysznic, zobaczyłem zapadniętą klatę, zobaczyłem swój brzuch i zacząłem wszystko to po prostu... Aż mi wstyd po prostu przed żoną się rozebrać. Chyba będę w oddzielnej sypialni spał i...
Na pewno nie, chuderlaczku. Kto cię ogrzeje w nocy?
Wstyd mi przed tobą po prostu.
Nie powinno.
Poszedł tu do mnie, do restauracji z, z Anastazją i nie zapomnę, że siedzieli przy stole, bo, bo, bo Tomek lubił żartować ze wszystkim i ze wszystkiego. Ja też żartowałem i siedział przy stole z Anastazją, która była głodna, i dałem menu Tomka. I mówię do niego, to wybieraj coś dla siebie, ale wiadomo, że nie, że nie, ale on się śmiał z tego.
Traumatyczne, że każdy poranek muszę spędzać yy, przywiązany do patyczaka mojego i tak naprawdę przez ileś godzin nie mogę wyjść z domu. To było strasznie trudne. Ale potem psycholog mi wytłumaczył, że mówi: stary, kto ma tyle czasu codziennie, żeby spędzać czas z żoną, żeby zjeść wspólne śniadanie, żeby pogotować.
Człowiek, który gdzieś rozpoczął budowanie swojego prywatnego szczęścia, związał się z wyjątkową kobietą. To była taka miłość, która w ich oczach była po prostu wypisana. Nie trzeba było wiedzieć o nich dużo, żeby czuć, że oni się naprawdę kochają. Urodził im się synek. No wszystko miało iść ku światłu.